Kilka dni temu nagrałem dla was odcinek z otwierania kont Fortnite, na których znaleźliśmy nawet Travisa Scotta. I ten odcinek naprawdę wam się spodobał, bo słuchajcie, zrobiliście sto tysięcy wyświetleń w kilka dni. Jakby sto tysięcy osób to nawet nie ma w moim mieście. Także postanowiłem, że nagram kolejny odcinek z openingu kont i tym razem będą to konta O G. I zamysł całego odcinka polega na tym, żebyśmy sprawdzili, czy w jeszcze mniejszych cenach możemy znaleźć jakieś perełki. Także w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie konto za złotóweczkę, za pięć złotych oraz za kwotę dziesięć złotych. Wszystkie te konta podobno są O G oraz mają jakieś stare itemki, także mam nadzieję, że nie zostałem oszukany. I właśnie z tego powodu, widzowie, muszę wam powiedzieć, żebyście nie kupowali pod żadnym pozorem kont Fortnite. Jest to niezgodne z zasadami Epica oraz po prostu możecie zostać w łatwy sposób oszukani. Także jest to odcinek w celach edukacyjnych, żebyście po prostu zobaczyli, co znajdziemy na tych kontach i po prostu ich nie kupujcie. Tak w ogóle to siemaneczko, z tej strony Siguś i witam was w kolejnym odcinku z openingów kont. I tak jak usłyszeliście na samym starcie, dzisiaj otworzymy sobie konta za złotóweczkę, pięć złotych oraz dziesięć złotych, które podobno mają być O G. Na samym starcie strzelcie tutaj łapeczkę do góry, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu tego kanału. Pamiętajcie, żeby w sklepie wpisać kod Sigusiek, będzie mi naprawdę strasznie miło. A ja już wam więcej nie przedłużam i przechodzimy do pierwszego konta, za które zapłaciłem złotóweczkę. I słuchajcie, już wczytuję się na pierwsze konto i to konto kupiłem za złotówkę, więc słuchajcie, nie wiem, co na nim znajdę, podobno ma być ono całkiem O G, przynajmniej tak było w opisie, że jest to konto O G i czy za złotówkę możemy się spodziewać czegoś świetnego, no nie mam pojęcia, ale zobaczymy właśnie, co tu będziemy mogli znaleźć. Także słuchajcie, wczytaliśmy się już na konto i w tym odcinku postaram się troszeczkę bardziej zwracać uwagę na te stare rzeczy, ponieważ dużo osób mi wytknęło w poprzednim openingu, że po prostu nie patrzyłem albo nie widziałem jakichś starych rzeczy, także w tym odcinku postaram się, żeby faktycznie to wszystko dobrze poszło. Także z tego co widzimy, zalogowałem się na konto i póki co mamy Bambika, nie wróży to dobrze, ale z tego co widzę, to również na górze mamy sto pięćdziesiąt fałdolców, także na pewno coś tutaj jest, chyba że po prostu ma sto pięćdziesiąt fałdolców i nie ma żadnych skinów. Bardzo nie chcę, żeby tak było. Także słuchajcie, przechodzimy oczywiście do szafeczki. No i w szafce póki co nie widzę nic, albo w sumie jednak widzę. Widzę tutaj właśnie jakąś lotnię, także zaczniemy sobie może od sztandarów, bo jak dobrze wiecie, ja szukam właśnie tego takiego Battle Busa z nutkami. Jest to naprawdę O G, e, właśnie sztandar. No i z tego co widzę, to go niestety nie ma. Nie, nie ma go niestety właśnie na tym koncie, także klikamy sobie wróć, tutaj nie będziemy patrzeć jakiś właśnie muzyk i tak dalej. E, przejdziemy sobie do malowań i słuchajcie, malowań za dużo nie ma. Ma ostatnie malowanie właśnie ze Snoop Dogga, Także grał on w Fortnite Remixie, ale poza tym to zbytnio tych malowań jakoś dużo nie ma. Z rozdziału drugiego są głównie malowania, także wracamy i przechodzimy teraz dalej. I widzowie, co nam się wrzuca w oczy, to jest emotka Snoop Dogga. Dobra, zaraz do niej przejdziemy. Także ja sobie tutaj kliknę od sezonu, tu jest nawet już zrobione od sezonu i słuchajcie, od samego początku mamy taneczne ruchy, są to, jest to podstawowa emotka w Fortnite, także nie ma co tutaj za dużo patrzeć. Dalej mamy właśnie Boogie Dance, on jest za weryfikację dwuetapową, mamy ukłon i możliwe, że ukłon był właśnie, nie pamiętam czy on był w karnecie, czy on był w, w sklepie, to, to chyba były właśnie emotki z karnetu. Tutaj mamy emotkę pizzy i ona chyba była w sklepie, chociaż nie jestem widzowie pewien, kurde. Mamy tutaj taką emoteczkę właśnie, uszanuj pokój z rozdziału drugiego, mamy emotkę schyłek z rozdziału drugiego, e, mamy właśnie piąteczkę, mamy machanie T, mamy zadzwoń oraz mamy właśnie z rozdziału drugiego remix najnowszego Snoop Dogga za kwotę pięciuset fałdolców. Także naprawdę ciekawie, słuchajcie, emotek troszeczkę ma, nie jest oczywiście to za dużo, ale słuchajcie, przypominam, że jest to konto za złotóweczkę. Także mamy tutaj właśnie już rzeczy z rozdziału drugiego. No a teraz przejdziemy sobie do spadań. I tych spadań również nie ma za dużo. Mamy tutaj głównie rozdział drugi, sezon pierwszy. Także jest to O G konto, bo rozdział drugi był kilka lat temu. No ale właśnie głównie ma rzeczy z rozdziału drugiego. Także teraz sobie przejdziemy tutaj do lotni i tych lotni ma troszeczkę więcej niż pozostałe rzeczy. Ma on na przykład parasol Shoguna i słuchajcie, jest to parasolka z rozdziału szóstego, czyli z tego rozdziału, czyli bardzo ciekawie. Prawdopodobnie ta osoba po prostu z rozdziału drugiego, właśnie w rozdziale drugim grała sobie, a teraz do rozdziału szóstego wróciła, także cztery rozdziały prawdopodobnie nie grała. E, tutaj mamy również jakąś lotnię z rozdziału drugiego, no zobaczcie, no po prostu są rzeczy z rozdziału drugiego i nagle jest rozdział szósty. Tutaj mamy też właśnie parasolki za wygrane różne, tu mamy sezon piąty nawet, więc słuchajcie, w sezonie piątym jednak grała też. Mamy tutaj itemki z sezonu piątego, z sezonu szóstego, i tutaj dopiero rozdział drugi, czyli dobra, to konto jest jednak bardziej O G niż mi się wydawało. Rozdział drugi, rozdział drugi, rozdział drugi, rozdział drugi. I chyba te kilofy, widzowie, z tego co pamiętam, były normalnie do zdobycia w karnecie bojowym, także mogę się spodziewać, że ma on właśnie jakieś karnety, skiny karnetowe. Także ja sobie wychodzę z tych kilofów i przechodzimy już chyba do tego, co jest najważniejsze, czyli do skinów. Do skinów w koncie za złotówkę. Także klikamy sobie tutaj. I widzowie, no mamy cztery skiny i są to skiny z karnetu bojowego rozdziału drugiego sezonu pierwszego. Możemy nawet to zobaczyć, tutaj jest napisane. No i słuchajcie, mamy wędrowniczkę kontra ryzykantka, mamy Turk kontra poryw, mamy też skina odtrutka kontra toksyna, No i kisiel kontra szlam. Także na koncie za złotóweczkę mamy aż cztery skinki i są to nawet skinki O G, bym powiedział, no bo słuchajcie, jest to rozdział drugi, sezon pierwszy, czyli to było strasznie, ale to strasznie dawno temu, więc myślę, że za złotówkę jakbym dostał właśnie takie konto z czterema skinami, to naprawdę bym się cieszył. No ale oczywiście ja tego konta nie będę używać, więc yy, no wiecie, no ja nawet te rzeczy mam na swoim koncie, więc myślę, że, że konto jak za złotóweczkę wypadło naprawdę fajnie i mamy tutaj nawet rzeczy z tego co widzimy z sezonu piątego rozdziału pierwszego, czyli to konto na pewno jest O G i nie zostałem w tym temacie właśnie oszukany. Także konto za złotóweczkę, słuchajcie, oceniam na jakieś cztery na dziesięć, albo w sumie z racji tego, ile tu jest rzeczy za złotówkę, to dam właśnie mu sześć na dziesięć, bo za kwotę złotówki tyle rzeczy to jest naprawdę fajny wynik. Także końcowy wynik to jest sześć na dziesięć, a my przechodzimy teraz do konta za pięć złotych. I słuchajcie widzowie, przechodzimy do konta, które kupiłem za pięć złotych i ono również ma być O G. I mam nadzieję, że faktycznie jest O G, bo jak nie będzie właśnie jakichś starych skinów, to będzie naprawdę lipa. Mam nadzieję, że oczywiście będzie ono również lepsze od konta za złotówkę, także przechodzę już do was i dobra, już się wczytało konto. Dobra, myślałem, że będzie tutaj jakieś cięcie, ale zobaczcie, że już mamy jakiegoś skina Jonesiego. I słuchajcie, to konto miało automatycznie ustawiony tryb daltonistyczny, także ja już sobie to zmieniłem, ponieważ no mieliśmy po prostu inne kolory na tym koncie. No ale z tego co widzimy, konto ma pierwszy level, także nie grało w tym właśnie rozdziale szóstym. No i słuchajcie, mamy na nim sto fałdolców, czyli praktycznie podobnie tak jak mieliśmy w poprzednim koncie. No ale tutaj na samym starcie już widzimy, że mamy jakiegoś skinka, także przechodzimy do szafeczki i patrzymy, co tu możemy znaleźć. Także zaczniemy sobie od samego początku i mamy tutaj sztandary. Oczywiście, tak jak wam mówiłem, szukamy tego battle busika z nutkami, ponieważ jest to najbardziej pożądany banner w Fortnite chyba i z tego co widzę, to niestety go również na tym koncie nie znajdziemy. Mam nadzieję, że w którymś openingu w końcu nam się on trafi. Także klikamy wróć, słuchajcie, e, ominiemy sobie muzyczki, przejdziemy sobie do malowań. No i malowań mamy troszeczkę więcej niż mieliśmy w poprzednim koncie. Mamy z tego co widzę tutaj rozdział drugi, sezon siódmy, Dzika Tęcza, on był chyba za darmo w sklepie normalnie. Mamy rozdział piąty, sezon trzeci, rozdział piąty, sezon czwarty, rozdział piąty, rozdział piąty. Także widzowie, z tego co widzę, to ta osoba głównie gra w rozdziale piątym, sezonie czwartym, a zaczęła grę chyba w rozdziale drugim, sezonie siódmym. I z tego co możemy tutaj zobaczyć, no to większość malowań jest po prostu z serii Marvel, także prawdopodobnie był to właśnie sezon z Marvelem. Nie jest, nie jestem do końca pewien właśnie kiedy był sezon z Marvelem, no ale sobie to wszystko zobaczymy zaraz. Także przechodzimy sobie troszeczkę wyżej, no i zaczynamy sobie od emotek. Damy sobie właśnie od sezonu, zjedziemy na sam dół i słuchajcie, najrzadsze emotki. No mamy podstawową emotkę, defaultowa emotka. Ja sobie troszeczkę grę ściszyłem, bo naprawdę to konto miało y, tą grę bardzo głośno. Mamy oczywiście taniec Boogie Down, mamy darmową emotkę tęczowy łuk z rozdziału drugiego sezonu siódmego. Mamy tutaj koronne osiągnięcie i to chyba każdy już ma. E, mamy tutaj kołysane kroczki i jest to emotka ze sklepu, także naprawdę fajnie.
Mamy szarża awangardzisty i zobaczcie, że faktycznie te wszystkie rzeczy są z Marvela i są one z karnetu bojowego. Także myślę, że tutaj z emotek to jedynie ta jest chyba kupiona, a reszta to jest normalnie już karnetówka. Także mamy kupioną emotkę, bardzo fajnie. Przechodzimy sobie dalej oczywiście, widzowie. No i zaczynamy sobie od spadań. W spadaniach nie mamy jakiejś niesamowitej ilości tych spadań i są one również głównie z Marvela. Mamy oprócz tego też rozdział piąty sezon czwarty z Dynki. E, mamy tutaj e, cyfrowy ślad z rozdziału piątego sezonu trzeciego. No i oczywiście właśnie te Marvelowe spadania. Także no widać, że ta osoba po prostu grała chyba tylko w rozdziale piątym sezonie czwartym. Nie ma tutaj nic zbytnio innego. E, I prawdopodobnie też będą skinki z tego rozdziału i możliwe, że jakieś ze sklepu. Także nie mogę się doczekać, co tutaj jest ukryte. A my teraz przejdziemy sobie do lotni. No i w lotniach co tutaj mamy? Mamy parasol reaktywacji z rozdziału piątego sezonu trzeciego, okej, dobra. No i mamy oczywiście karnetówki. Mamy karnetowe jakieś lotnie, skrzydła Shuri, mamy skrzydła bojowe, pięść Duma, lotnię kapitana, dron White Queen oraz oczywiście parasoleczkę za wygraną gierkę w rozdziale piątym sezonie czwartym, czyli po prostu ta osoba gra w rozdziale, gdzie był właśnie Doom. E, także no myślę, że ta lotnia jest w ogóle mega spoko. Ona chyba była w karnecie, z tego co mi się wydaje, i wygląda ona <laughs> naprawdę śmiesznie. No mamy taką właśnie świnkę w stroju Gwenpulki. E, także wychodzimy sobie, widzowie, i przechodzimy sobie już do kilofików. No i ja klikam w kilofy i słuchajcie, mamy ich troszeczkę więcej niż wszystkiego innego. Zacznijmy sobie oczywiście, mamy chyba jako sezon, tak, mamy jako sezon, także najstarszy kilof jest z rozdziału piątego sezonu czwartego, e, więc do tutaj zbytnio nie będziemy mieli jakichś chyba fascynujących rzeczy. E, co to jest za kilof? Co to jest za kilof? Perfekcja z rozdziału piątego sezonu czwartego. Mamy również pazur Feliny, czyli będziemy mieli prawdopodobnie skina Felina, o ile po prostu ta osoba wbiła tego e, skinka za pięćdziesiąty level. E, mamy diabelską różdżkę, e, ona była chyba na Halloween. Mamy Ciachilof i to jest właśnie kilof za urodziny chyba Fortnite'a któreś. Także naprawdę ciekawie. E, mamy oczywiście włócznie z Vibranium, mamy tarczę i kilof kapitana Jonesiego, ręczną rakietę, mamy pazury z Banamtium. Z Banamtium, okej, dobra, czyli mamy Wolverina tylko e, zrobionego chyba z bananów. Mamy również taki właśnie ostrze Duma. Posiadamy również katany Gwenpool, igły iluzjonisty oraz błyskotliwe brzeszczoty. Także mamy tutaj głównie po prostu kilofy z rozdziału tego piątego. Także my, widzowie, wychodzimy i przechodzimy do tego, co najważniejsze, czyli oczywiście do skórek na koncie za pięć złotych. Więc ja klikam skiny i słuchajcie, no nie ma tutaj No nie ma tutaj jakiejś wielkiej tragedii, w sensie no jak za pięć złotych, na pewno jest więcej skinów niż na koncie za złotówkę, także zaczniemy sobie, mamy sezon. No i słuchajcie, ten skin jest na pewno kupiony, jest on z sezonu dziewiątego, no i mamy właśnie taką babeczkę, panią żołnierz, panią żołnierzyk plastikowy, także mamy oczywiście na pewno kupionego skina, a poza tym słuchajcie, mamy skiny z karnetu bojowego rozdziału piątego sezonu czwartego i są to chyba, z tego co mi się wydaje, są to y, skiny właśnie z całego karnetu, także myślę, że karnecik ta osoba miała na fulla. No i czy możemy znaleźć tutaj coś ciekawego? No oprócz tego karnetu zbytnio nic tutaj nie ma, oprócz jeszcze tego właśnie kupionego skina. No ale widzowie, no jak za pięć złotych myślę, że naprawdę się opłacało. No trzeba przyznać, że niestety na tym koncie nie możemy powiedzieć o tym koncie, że jest to konto O G. E, zostałem troszeczkę zrobiony w balona, ponieważ miały być to konta O G, no a rozdział piąty, sezon czwarty myślę, że jako O G się nie zalicza. Także pierwsze konto było faktycznie O G, drugie konto no już tak średnio, ma troszeczkę więcej rzeczy, ale jest średnio O G. Także widzowie, to konto oceniam względem ceny na jakieś pięć na dziesięć. Na jakieś pięć na dziesięć. I słuchajcie, przechodzimy teraz do ostatniego konta, które kupiłem za dziesięć złotych i również ono ma być O G, także ja już się loguję na tamto konto i widzimy się już w gierce. I słuchajcie, drodzy widzowie, przechodzimy już na konto za dziesięć złotych i jest to już ostatnie konto, jakie kupiłem i ma być ono podobno O G i mam nadzieję, że mnie nie oszukali, ponieważ pierwsze konto właśnie mieliśmy O G, drugie już tak średnio, a trzecie no to zobaczymy, więc widzimy się, jak już mnie wczyta. I słuchajcie widzowie, wczytało mnie już do właśnie lobby i zobaczcie, że mamy założonego Red Knighta. I jest to naprawdę dobry znak, bo wiemy, że ten skin jest na pewno kupiony i możliwe, że nawet był kiedyś kupiony, także y, zobaczymy sobie. No na koncie jest sto dwadzieścia pięć fałdolców, także no wszystkie konta mają około stu fałdolców, jest to naprawdę ciekawe. No i mamy w tym właśnie rozdziale y, level siódmy, także coś ta osoba grała w tym rozdziale, nie wiadomo czy dalej gra. E, klikniemy oczywiście sobie szafkę, bo to jest chyba najważniejsze. Przejdziemy sobie oczywiście do sztandarów. No i czy mamy tutaj coś właśnie ciekawego? Od razu mi się rzuciło w oczy, widzowie, że mamy tutaj zakładkę Fundator, a oznacza to to, że na tym koncie posiadamy ratowanie świata. Na poprzednich kontach nie mieliśmy tej zakładki, także tutaj mamy na pewno ratowanie świata. Więc przechodzimy sobie dalej, klikamy, mamy specjalne tutaj logo Fortnite'a, Battle Royale, czy jest tutaj właśnie ten busik taki, raczej nie ma. E, także widzowie, do... mamy tutaj na pewno właśnie banery z, z zestawu Fundatora, więc my klikamy wróć, przechodzimy sobie wyżej i mamy malowania. I tych malowań już tutaj na koncie za dziesięć złotych mamy naprawdę sporo z tego co widzimy. E, mamy oczywiście sezon sobie ustawiony, no i klikamy sobie od początku i zobaczcie, że mamy tutaj sezon siódmy. Dobra, mamy sezon siódmy, także to konto już zalicza się do kont O G, bo jest to rozdział pierwszy. E, tutaj mamy również sezon siódmy, sezon siódmy chyba z Mamy odpakowanie prezentu z sezonu siódmego, także prawdopodobnie to było też podczas świąt właśnie, kiedy można było odbierać prezenty. E, tutaj też mamy pewnie z sezonu siódmego, dokładnie tak. E, czy mamy tutaj jakieś kupione? No prawdopodobnie kupionych żadnych nie mamy tutaj malowań. Z tego co widzę, to nie ma tutaj żadnych takich wyróżniających się. To jest fajne nawet malowanie, fajne. E, także widzowie, no mamy też malowanie z rozdziału drugiego remix ze Snoop Doggiem. Z tego co widzimy, tutaj jest napis Snoop Dogg. E, no więc sobie wracamy i przechodzimy dalej. No i teraz zaczniemy sobie od emotek i z tego co widzę, to już mamy jakieś kupione emotki, także przejdziemy sobie od sezonu, zjeżdżamy na sam dół i widzimy tutaj, słuchajcie, e, taneczne ruchy, czyli podstawowy taniec. Mamy tutaj strzał z palców z sezonu pierwszego, ok. Nie wiem, czy to było w sklepie, możliwe, że to było w sklepie, ale na pewno emotki LOL nie było w sklepie, także słuchajcie widzowie, jest to konto z sezonu drugiego, także trafiło nam się naprawdę O G konto. Ta emotka była do zdobycia właśnie w sezonie drugim i już nigdy nie wróciła do gry. Także e, mamy już potwierdzenie, że jest to O G konto, mamy tutaj jazdę na kucyku z sezonu drugiego i ta emotka chyba po jakimś czasie była za darmo do zdobycia, także nie mogę powiedzieć, że on, jest ona z karnetu. E, mamy tutaj bicki i spluwy też z sezonu drugiego, mamy świętowanie z sezonu trzeciego, to jest też kupione. Mamy tutaj salut sezon trzeci, kołysanko sezon trzeci, żywe srebro, e, oczywiście taniec Boogie Down, mamy również powódź łez i nie pamiętam, chyba ona była w sklepie normalnie do kupienia. Przechodzimy, mamy Orange Justice, czyli właśnie O G emotka z sezonu czwartego, ona była w karnecie bojowym, także naprawdę fajnie. Co tutaj mamy ciekawego dalej? Mamy Twista, on był chyba w karnecie w sezonie piątym, z tego co mi się wydaje. Przechodząc dalej, mamy przewijanie z sezonu piątego, mamy tutaj właśnie Einsteina, mamy Jesteś wcieleniem niesamowitości, mamy pokłon, takie eleganckie dabowanie, ok. Mamy zraszacz z sezonu szóstego, e, właśnie tutaj taką emotkę, ona była chyba w karnecie bojowym. Mamy właśnie taki saksofon, naprawdę fajnie. E, i słuchajcie, czy mamy tutaj jakąś emotkę kupioną. Mamy tutaj elektryczny swing, on był chyba sezon szósty i on był do kupienia w sklepie chyba za kwotę pięciuset fałdolców, także naprawdę fajnie. E, czy mamy tutaj coś ciekawego? Mamy Take the L-kę właśnie z e, takim kwiatkiem. Także no nie jest to, jest to troszeczkę O G, bo jest to sezon siódmy, ale nie jest to oryginalna Take the L-ka niestety. E, co tu mamy dalej? Mamy tutaj Nie rób melodramy i jest to emotka z Marshmello i prawdopodobnie ona jest darmową emotką właśnie za koncert, także y, ciekawie. No mamy tutaj luz właśnie jedną ręką, e, bardzo fajnie. Czy mamy tutaj coś jeszcze kupionego? Tu mamy jeszcze łamanie z karku, ale to chyba było w karnecie z tego co mi się wydaje. I widzowie, z tego co widzę, nie ma tutaj nic zbytnio ciekawego. Mamy jeszcze uwielbiam to, nie wiem w sumie czy to było w sklepie czy nie. E, czy mamy tutaj jakieś ciekawe rzeczy? Myślę, że tutaj więcej jakichś kupionych rzeczy nie ma, oprócz właśnie e, rzeczy z karnetów bojowych. Także myślę, że możemy sobie wyjść i teraz przechodzimy sobie do spadań. Więc ja klikam sobie w spadania, widzowie, i tych spadań mamy naprawdę dużo. Mamy naprawdę dużo. Przypominam, że jest to konto za dziesięć złotych, więc naprawdę, no już nawet same spadania są warte, myślę, że z dziesięć złotych. Także zobaczcie, że mamy tutaj właśnie spadania. Muszę sobie znowu dać od sezonu. E, I najstarsze spadanie mamy z sezonu piątego. Ok, mamy właśnie spadania z sezonu piątego. E, sezon szósty również tutaj jest, e, więc naprawdę Naprawdę, naprawdę fajnie. Dużo jest tych spadań, e, jakieś właśnie spadania eventowe również są, na przykład tutaj jest jakiś Halloween, mamy tutaj również Marvela, mamy taką właśnie upadek duszy, wygląda ona naprawdę fajnie, takie właśnie duchy wypadają z nas. Szlam z rozdziału drugiego remix i ona naprawdę fajnie również wygląda, więc wychodzimy sobie i przechodzimy już, myślę, że do lotni. I widzowie, w lotniach również mamy naprawdę dużo rzeczy. Okej, dobra, nie spodziewałem się, że aż tyle rzeczy dostaniemy na tym koncie, ale zaczynamy sobie od początku i zobaczcie, że faktycznie mamy parasol dla fundatora. Parasol fundatora, czyli mamy ratowanie świata i prawdopodobnie na tym ratowaniu świata możemy zdobywać V dolce, także jest to O G ratowanie świata, na którym można jeszcze zdobywać V dolce. Mamy z tego co widzę tutaj również parasolkę sezonu czwartego, redukcję z sezonu piątego, e, właśnie jakiś to jest chyba sezon szósty, a nie, to jest sezon piąty dalej, mamy sezon również szósty, e, czyli halloweenowy sezon. Mamy również jakieś parasolki za wygrane, lotnie Marshmallow. Ona jest chyba do kupienia w sklepie, chociaż nie jestem pewien, widzowie, ale wydaje mi się, że ona może być normalnie ze sklepu. E, przechodzimy sobie dalej, mamy tutaj jakieś karnetówki, rozdział trzeci, e, tutaj też rozdział trzeci, rozdział drugi, sezon piąty. E, I myślę, że poza tą lotnią, e, to chyba wszystko jest z karnetów. Także lotnie sobie spojrzeliśmy i teraz przechodzimy sobie do kilofów. I kilofów również mamy całkiem sporo. Zaczynając od początku, to mamy kilof żniwiarza i jest to kilof kupiony, także naprawdę ciekawie. Jest on naprawdę pożądanym kilofem, bo wiem, że dużo osób go bardzo lubi. E, przechodzimy dalej, mamy właśnie kilof sierpoki i on jest również chyba do kupienia w sklepie. Także mamy kolejny kupiony kilof. Przechodzimy dalej, mamy właśnie tutaj lodołamacza, on również jest mega pożądanym kilofem i również jest on kupiony w sklepie. Tutaj dalej mamy jakieś karnetóweczki do zdobycia, sezon szósty, sezon szósty. Tutaj mamy kilofik, którego ja sam używam na swoim koncie, czyli kilof Wizja i on również jest do kupienia w sklepie za chyba osiemset V dolców. Także naprawdę tych kilofów mamy dużo kupionych. E, mamy tutaj również właśnie karnetówki, resztę karnetówek i czy mamy tutaj jeszcze jakiś kupiony kilof? Wydaje mi się, że więcej tutaj kupionych kilofów nie ma, oprócz właśnie tych tutaj Zaznaczonych serduszkami. E, no i mamy jeszcze oczywiście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć noży, e, czyli darmowy kilof z zestawu Juice WRLD'a. Więc myślę, że naprawdę fajna ilość, jeśli chodzi o kilofy. Mamy tutaj ich czterdzieści sześć, w tym jakoś właśnie około czterech kupionych, także wydaje mi się, że naprawdę warto. A teraz przechodzimy do rzeczy, która interesuje nas chyba najbardziej, czyli do skinków. I ja klikam skiny, widzowie, i tych skinów mamy naprawdę sporo. Słuchajcie, przypominam, że jest to konto za dziesięć złotych. Także zjedziemy sobie na sam dół. Ja oczywiście klikam od sezonu, klikamy zastosuj i słuchajcie, mamy tutaj już, widzę, kupione skinki. I to mamy pierwszy skin kupiony, jest on z sezonu pierwszego, właśnie o, jest on normalnie dostępny w sklepie, e, także jest to pierwszy kupiony skin. Mamy tutaj również renegatkę z sezonu pierwszego, jest on również kupionym skinem. E, tutaj mamy kolejną babeczkę Ramirez komandowskę i on również jest kupionym skinem. Także mamy już trzy kupione skiny, przechodzimy, widzowie, dalej. Mamy komando gwiazdkę sezonu pierwszego, również jest ona normalnie kupiona w sklepie. Mamy również czerwonego rycerza, jest on również kupiony w sklepie. Mamy bombowe barwy, także już zobaczcie, mamy sześć normalnie kupionych skinów. Oprócz tego, z tego co widzę, to zobaczcie, mamy starter packa z sezonu trzeciego. Jest to chyba pierwszy starter pack, jaki kiedykolwiek istniał w Fortnite, także jest on naprawdę, ale to naprawdę O G, więc to konto na pewno można zaliczyć do tych starszych. Mamy oczywiście skinki, które były dostępne przy zakupie właśnie, e, ratowania świata, także naprawdę fajnie są to skinki dla fundatorów. Mamy oczywiście również kupioną piłkarę. Zobaczcie, mamy kupioną piłkarkę normalnie za tysiąc dwieście V dolców. Z tego co widzę, to posiadamy również tutaj skinki z sezonu piątego oraz z tego co też zauważyłem, mamy kolejnego starter packa z rozdziału, yy, znaczy bardziej z sezonu szóstego. Kolejny starter paczek właśnie udało nam się znaleźć na tym koncie, więc naprawdę fajnie. Mamy kolejny karnet bojowy, tym razem z sezonu szóstego i mamy chyba nawet na fulla byśmy mieli go, albo nie, nie jestem pewien, widzowie, możliwe, że czegoś tutaj brakuje, yy, ale nie, dobra, chyba właśnie ten wilkołak był na setnym właśnie w sezonie szóstym, także mamy kolejny karnecik wbity na fulla. Mamy panią y, sędzię, mamy panią sędzię, ona również jest do kupienia w sklepie normalnie za V dolce, także naprawdę dużo kupionych skinów posiadamy na tym koncie. Mamy również skina dziesiątka. Tego skina zdobyłem na ostatnim odcinku od Hexa, także jeśli nie widzieliście, to możecie sobie zobaczyć, no ale ten skin również jest normalnie za osiemset V dolców w sklepie. Także mamy tutaj skinki kolejne z karnetu bojowego i zaczynamy sezon siódmy. I z tego co widzę, tutaj również ta osoba posiadała karnet bojowy. Mamy różne skiny z sezonu siódmego, mamy kupioną oczywiście aurę, więc naprawdę aura to jest mega skin. Słuchajcie, mamy takiego skinka i wydaje mi się, że ona również była w sklepie, tak mi się przynajmniej wydaje. Ja osobiście jej nie mam na koncie, Także zapewne ona była normalnie do kupienia. Przechodząc dalej, widzowie, tutaj mamy skina Dzicz i wydaje mi się, że on również jest jakimś starter paczkiem, chociaż nie jestem pewien, możecie napisać w komentarzu, bo ja zbytnio nie pamiętam po prostu, co było starter packiem, a co nie. Więc przechodzimy sobie dalej, mamy tutaj kolejny karnet bojowy, e, chciałbym jeszcze znaleźć jakieś właśnie płatne skiny. Tutaj mamy jakiegoś gumiaka e, i nie wiem, czy to były skiny z karnetu, bo widzowie, ja po prostu w pewnym momencie przestałem grać w Fortnite'a, więc nie pamiętam. Ten skin wygląda naprawdę mega spoko, ale niestety nie wiem, czy on jest kupiony, czy nie. E, także przechodzimy sobie dalej, mamy Monarchini i ona jest chyba kupionym normalnie skinem, tak mi się wydaje przynajmniej. Wygląda ona naprawdę fajnie, a ja niestety jej nie posiadam. Mamy oczywiście również Spidermana i Spiderman, z tego co wiem, to również jest kupionym skinem. E, mamy tutaj taką babeczkę, ona chyba również jest kupionym skinem. No i oczywiście mamy darmowego skina Juice WRLD Pogromca, który był właśnie do odebrania za darmo. No a teraz właśnie jest on w sklepie, więc naprawdę śmiesznie. No ale widzowie, jak za dziesięć złotych, to myślę, że to konto jest naprawdę mega O P. Także jeżeli chodzi o to konto, to widzowie, oceniam je na dziesięć na dziesięć, ponieważ za kwotę dziesięć złotych naprawdę niczego nam tu nie brakowało. Mieliśmy tutaj emotki oryginalne z sezonu drugiego, mieliśmy jakieś rzeczy z sezonu trzeciego, sezonu czwartego i naprawdę strasznie dużo rzeczy z rozdziału pierwszego w ogóle. Także jak za dziesięć złotych naprawdę to konto było warte kupienia. No i widzowie, to było ostatnie konto na tym odcinku, jakie dzisiaj otwieramy. No i musicie się ze mną zgodzić, że było ono oczywiście najlepsze. Za trzy konta łącznie zapłaciłem szesnaście złotych, także myślę, że nie jest to naprawdę strasznie dużo, a dostaliśmy na koncie za dziesięć złotych naprawdę porządne rzeczy. I tak jak wam mówiłem na początku, widzowie, nie polecam oraz nie zachęcam was do kupowania kont Fortnite. Jest to zabronione przez Epica oraz właśnie jeśli kupicie jakieś konto, to może ono zostać od razu zbanowane. Również nie polecam ich kupować, ponieważ zazwyczaj jak kupicie, to po prostu zostaniecie oskamowani i myślę, że to nie jest naprawdę fajna rzecz. Także widzowie, morał jest taki, że nie kupujcie kont Fortnite, no ja kupiłem i akurat mi się poszczęściło, ale wy możecie zostać okradzeni. Także mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić subik oraz łapki w górę, jeśli właśnie tak było. Pamiętajcie o wpisaniu kodu SIGUSIEK w sklepie, będzie mi naprawdę strasznie miło, jeśli to zrobicie. A ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnych filmach i cześć!